Halo, halo, witam was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj odcinek przegadankowo, genshinowo ee, ciężki, ciężki, bo będą poruszane tematy, tematy, które mam spisane tutaj. Pogadamy sobie dzisiaj o rzeczach, które mogłoby MiHoYo zmienić, usprawnić w Genshinie, żeby po prostu nam graczom grało się znacznie, znacznie przyjemniej. Ostatnio był live dwa kropka cztery, zapowiedź nowej wersji, w której zostały zapowiedziane między innymi Enkanomiya, nowy region, a raczej część regionu, część Inazumy, część jakby opuszczona, część powiązana z Abyssem. Nowy, nowa część mapy to jest coś, co MiHoYo zawsze potrafi przepięknie wprowadzić, ma dobrą historię. No i primogemki ze skrzynek się zgadzają. Dzisiaj nie o chwaleniu MiHoYo, dzisiaj o czymś, co na przykład jest przeszkadzające, co będzie przeszkadzało pewnie z nowymi przeciwnikami. System walki, a raczej nie system, a sposób, w jaki się walczy. A chodzi mi tutaj nie o nic innego jak o autofocus. Autofocus w Genshinie jest i przydatny, i nieprzydatny. Auto wybieranie celu przez nasze postacie potrafi nam stworzyć naprawdę sporo problemów. No i przy ultach, które trzeba czasem trafić, nie tylko jest po prostu typowym A O E jak Kazuha czy Bennett, chociaż Bennett też potrafi czasem swoje pięć groszy dołożyć i niekoniecznie puścimy ulta tam, gdzie chcemy. Jest to naprawdę, naprawdę frustrujące. No i przede wszystkim, no nieprzyjemnie się gra, nie? To jest, jest to na pewno rzecz, która MiHoYo mogłoby poprawić i nie rozumiem poniekąd, dlaczego MiHoYo tego nie zmienia. Chcesz puścić ulta w grupę przeciwników, powiedzmy to Dilukiem, tak? Ty grasz Dilukiem, chcesz puścić ulta w grupę przeciwników, która jest przed tobą, nagle do tyłu podbiega od ciebie jakiś pojedynczy hiliczur, najczęściej z małym H P, a twój Diluc robi co? Odwraca się w jego kierunku, w skrócie nie zadając obrażenia nikomu, a jedynie tracąc ulti. I o ile z Dilukiem jeszcze nie ma takiego problemu, gdyż Diluc może zadawać obrażenia po ulcie, tak przy innych postaciach, na przykład Venti, który może puścić ulti totalnie w innym kierunku, wziąć totalnie inny element i zepsuć tym sobie walkę, robi się to naprawdę problematyczne. Problematyczne to się robi, gdy tutaj punkt drugi, gdy przechodzimy do Abyssu. Abyss, jak wiadomo, z aktualizacji na aktualizację jest coraz bardziej utrudniany, w tym nie są dodawane nowe nagrody. I teraz tak, no co pan chce, żeby endgame content był prosty? No, poniekąd chciałbym z moim już tutaj, z, że tak powiem, ilością przegranego czasu w Genshinie móc sobie na spokojnie ten Abyss y, robić. Niekoniecznie męczyć się z każdym podejściem o, o nowych, nowych, coraz bardziej chapiastych przeciwników, którzy nie mają zdrowo rozłożonego życia, idą, to już ich życie idzie w miliony, a ilość ich animacji w stosunku do nowych przeciwników, jakimi są wilki, to przekracza jakiekolwiek granice już.
cierpliwości. No, mi już, szczerze powiem, cierpliwości często brakuje. A tak jak mówiłem wcześniej, nagrody są ciągle te same. Praktycznie nowy Abyss jest robiony pod nową postać zawsze, czyli żeby zdobyć te przysłowiowe sto pięćdziesiąt primogemów, najlepiej, żeby postać, którą dostaniemy, miała od razu C jeden, czyli potrzebujemy wydać około pięćdziesięciu tysięcy. Oczywiście to wszystko jest w zaokrągleniu, jak ktoś ma farta, to wtedy ma prościej, ale tutaj mówię o takim prafaktycznym zbieraniu, tak jak ja teraz zbieram na Ganiu. Będzie, będzie wiszowana, to jest mój cel i, i tutaj przeszliśmy, przeszedłem od razu do kolejnej rzeczy, jaką są banery. Jak wiadomo, banery najpierw, najpierw pojawiają się w leakach, co nie uważam to za dobrą rzecz. O ile sam, no, z ciekawości wręcz powiedziałbym, że trzeba czasem sprawdzić, co będzie, żeby móc tą postać ozbierać, tak, tak uzbierać, tak uważam, że MiHoYo mogłoby z łaski swojej wielkiej parę postaci, parę patchy do przodu zapowiedzieć, tak samo wrzucić je w trening, gdyż no nie wiem, czy ktoś chce trenować postać, jak nie ma na nią odłożonej, nie? Bo jeszcze mu się spodoba i... I właśnie, i nie każdemu będzie łatwo wydać powiedzmy te dwieście, czterysta dolarów od razu. I myślę, że sporo osób mogłoby wykupić Welkina, którzy obecnie nie kupują, gdyby tylko wiedziało, że jakaś postać X wyjdzie za trzy miesiące. I dla mnie, dla Mich- i według mnie, dla MiHoYo byłaby to sytuacja win-win. Więcej osób jest w stanie kupić Welkina za pięć dolków na trzy miesiące, niż osób, które są w stanie wywalić czterysta dolarów, zwłaszcza jeżeli to nie są osoby, które w dolarach czy w euro się posługują, na przykład ja, który no zawsze na ten czynnik patrzy, na te ceny patrzy jeszcze razy cztery, poniekąd teraz już ponad. Rzecz, którą teraz zbieram, czyli artefakty, artefakty i ich randomowy drop. Jest to ból w pupie niesamowity. Jest to coś, co potrzebuje no potężnej zmiany. Jest już coraz więcej głosów, czy to na Twitterze, czy na Reddicie, które mówią: przestańcie robić set pod jedną postać, i ja się z tym całkowicie zgodzę. Tak naprawdę obecnie farmiąc domeny na artefakty, my farmimy to do jednej, dwóch, czasem może do trzech lub czterech postaci. Najczęściej nie pięciogwiazdkowych, gdyż każda swoja pięciogwiazdkowa postać musi mieć przecież swój osobny set, który będzie działać najlepiej. I co? I to kosztuje nas reziny. Reziny kosztują nas czas. Yy, czas to pieniądz. No ale nie w tym wypadku, gdy tak naprawdę doładowanie rezin jest już w ogóle jedną wielką, kosztowną abstrakcją, gdzie tutaj w tym momencie płacimy za coś totalnie, totalnie losowego. Nawet gdy, po pierwsze, musimy zrobić domenę, która kosztuje nas dwadzieścia rezinów za przedmiot, uśrednimy to sobie tak, jeden przedmiot. Jeden przedmiot z dziesięciu, którego potrzebujemy. Teraz tak, jak już dostaniemy ten jeden przedmiot z dziesięciu, który potrzebujemy, musimy go jeszcze ulepszyć. pięć bądź pięć razy, bądź też yy, cztery razy ulepszymy daną statystykę.
Przedmiot, który wylosowaliśmy, jeżeli jest Circletem, bądź Gobletem, bądź Sandem, będziemy potrzebowali z konkretną statystyką. Czy będzie to Elemental Damage Bonus, czy będzie to Physical Damage Bonus, czy będzie to Crit Damage, czy będzie to Attack. Jeśli chodzi o Sand, będziemy, będziemy celować konkretną jedną statystykę. Teraz to już nam się dość skomplikowało, gdyż potrzebujemy jedną statystykę z jednego przedmiotu z dziesięciu przedmiotów. Ale im dalej w las, tym więcej drzew. Ten przedmiot musi nam się jeszcze poprawnie ulepszyć. Co znaczy poprawnie? To znaczy nie tak, jak przedmioty się obecnie ulepszają. System losujący artefaktów jest strasznie źle skalibrowany pod względem jego losowości i tym, kiedy te przedmioty się dostaje. Tak naprawdę zwiększenie defu na każdym secie, który defu akurat by nie potrzebował, jest strasznie, strasznie odczuwalne. Dlatego mojego Kazuchę gram pod pół na pół, gdyż wiedziałem, że szybciej zrobię go pod śmieszne obrażenia, zwłaszcza, że dostałem <laughs> bardzo, bardzo, bardzo śmieszny goblet. Z, I w związku z tym, że mam C sześć Bennetta, postanowiłem sobie Kazuchę pod troszkę autoataki pograć. I mój <laughs> goblet pod Pyro jest naprawdę potężny na tym koncie. Nawet jest lepszy niż bodajże mój goblet na main koncie. To pokazuje kolejną abstrakcję, że losowanie w stosunku do czasu gry jest naprawdę niesprawiedliwe. I strasznie ciężko jest cokolwiek zdobyć. No dobra, ten itemek akurat już fajny wyleciał, pamiętam, że mam wcześniej borykam się ze strasznym przedmiotem. A to jest Circlet, który dostałem na A R czterdzieści pięć i do dzisiaj go nie mogę zmienić, bo jest najlepszy i żadnego lepszego nie dostaję. Mm, coś mi tu jeszcze z mojej listy zostało. A jak już ostatnia rzecz do artefaktów, coś jak sety artefaktów. Kiedy mamy dwie postacie, ten sam element, ten sam, ta sama mechanika działania, chcielibyśmy po prostu móc jednym, jednym przyciskiem stworzyć set przedmiotów, z którego byśmy mogli yy, po prostu przekładać yy, itemki bez problemu. Czy to będzie, powiedzmy, zwłaszcza jeżeli to będzie set supportowy, czyli Noblesse Oblige, żeby móc po prostu zrobić set przedmiotów i go przekładać między postaciami, niekoniecznie każdy z pięciu bądź czterech itemów osobno. To by, myślę, usprawniło sporo i dało też, yy, zaoszczędziłoby nam gram przede wszystkim sporo czasu takiego złego wybierania. Co do usprawnień, MiHoYo planuje obecnie nowy wygląd starych rzeczy i szczerze dla mnie to wygląda, jakby się troszeczkę cofnęli w czasie niż sprogresowali, ale czegoś, czego na pewno brakuje, to jest wyszukiwanie przedmiotów po nazwie. Zwłaszcza w Teapocie, zwłaszcza, no, głównie w Teapocie, głównie przy materiałach. Materiałów jest coraz więcej, a niestety nie mamy nigdzie możliwości, żeby to wyszukać po prostu po nazwie.
I potrzebujemy te całe listy przeszukiwać i czasem coś przeoczymy i to sprawia, że tracimy tak naprawdę czas na tym, że nie możemy sprawdzić, z czego chcemy. Zostały mi do omówienia dwie rzeczy ocierające się o late game, czyli po pierwsze eventy, po drugie same, same granie podczas late game'u. Late game w Genshinie daje nam co? Daje nam możliwość oczekiwania na nowe postacie. Świetnie. Ale gdzieś kończy nam się ten content i MiHoYo nam pierdziela event za eventem, co jest dla mnie na przykład strasznie frustrującą rzeczą. I tak naprawdę marzy mi się po prostu czysto techniczny patch w Genshinie, który nie wprowadzi kompletnie żadnego eventu, który będzie wprowadzał poprawki, o których wspominałem wcześniej odnośnie mechanik w grze i nie będzie skupienia nad nowymi półmechanikami do eventów, bo naprawdę eventy w Genshinie czasem po prostu to jest jedna losowa mechanika wprowadzona raz na pół roku i jest zapomniana. Tak samo jest do eventów, tworzone story, voice są voice aktorzy wynajmowani, jest prowadzone to wszystko pięknie, cudownie, ale na przykład nasza postać, nasz Iter czy nasza Lumine kompletnie nie ma głosu w grze i jest dosłownie tylko parę krótkich momentów, w których nasze postacie mówią cokolwiek. Zamiast tego wrzucane jest wszystko, no znaczy wszystko, duża część jest wrzucana na eventy, co niekoniecznie jest fajne. Eventy też mają różny poziom balansu. Jeden event jest dla wszystkich, drugi jest znowuż tylko w Inazumie, także nowi gracze mają jeden wielki środkowy palec, tylko wchodzą pod F pięć, ponieważ trzeba mieć tam A R trzydzieści pięć i jakiś tam quest. I praktycznie mogą sobie tylko pomarzyć o darmowych primogemach, a to jest najważniejsze na początku gry. No, no, zdobyć jakąkolwiek sensownie w sensownie bijącą postać, żeby móc ten świat po prostu bezboleśnie zwiedzać, tak? A już na samym starcie są im odbierane, odbierane primogemy, tak? Mm, a teraz wrócę jeszcze do starszych graczy, będzie to ostatnia rzecz, czyli gameplay na A R pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem i wyżej. No wyżej jeszcze nie dotarłem, dlatego nie wymienię. Coś, co na pewno jest odczuwalne, to że świat w ogóle się już nic nie zmienia. Jest ten sam stok trudności. Teraz ktoś powie, ej, ale wyszły nowe trudne moby, nie? Przeciwnik, który ma zwiększone H P o połowę do poprzednika i ma pięć daszy więcej, nie jest przeciwnikiem, z którym chcesz się zmierzać i który tak naprawdę oprócz wkurzenia cię jeszcze ma zmniejszony drop, bo na przykład, podaję przykład spektatorzy, przeciwnik, który ma kilka elementów, który jest na jakiś element odporny, który jest jednym latającym blobem, który często wychodzi z range'a, ma bardzo niski drop i jest naprawdę nieprzyjemny do farmienia tak naprawdę, nie? Odnoszę to do hiliczurów, lawaczurów, też holderów i tak dalej, bo to jest najlepsze odniesienie. I przeskok pomiędzy tymi przeciwnikami jest naprawdę gigantyczny.
Gigantycznie też słabe jest to, że na wyższym poziomie tak naprawdę mamy tyle samo bądź mniej resinów co wcześniej. I myślę, że dobrą zmianą byłoby możliwość odbierania domeny na wyższym poziomie troszeczkę taniej, powiedzmy, podam jakiś abstrakcyjny przykład, który bardzo często gdzieś tam się, gdzieś tam go powołuję, kiedy rozmawiam o domenkach i resinkach i o traceniu czasu na domeny. Znaczy traceniu czasu, traceniu resinów, bo tak naprawdę losujemy jeden z dziesięciu itemów, bla bla bla, to już mówiłem. Żeby A R pięćdziesiąt sześć czy pięćdziesiąt siedem mógł odbierać te domenki taniej. Albo posiadał rozszerzony drop. Żeby domena, powiedzmy, zamiast kończyć na domenie na pięćdziesiąty piąty poziom, była na domenę na pięćdziesiąty szósty, na pięćdziesiąty siódmy. Z lekko podkręconym tym dropem, czy też zmienionym. Byłoby to fajne rozwiązanie, gdyż tak naprawdę obecnie yy, level po pięćdziesiątym piątym nie daje kompletnie nic. Tak naprawdę jedynie co się zmienia, to liczba przy robieniu domen i przy każdym momencie, kiedy dostajemy metro expo, a tak naprawdę nie zmienia nam to, to, to kompletnie nic, a mogłoby mieć to fajny potencjał, jakieś trudniejsze domeny, czy też po prostu zwiększone dropy, tak? Żeby nie musieć, mając poświęcone x czasu na wbicie poziomu, żebyśmy mogli już inne takie proste, codzienne rzeczy robić znac-, znacznie szybciej. Uważam, że powiedziałem już praktycznie wszystko, co miałem na myśli. Zawsze takie rozmowy czy tematy poruszam też na streamach, także możecie dać feedback. Wy możecie dać feedback w komentarzach. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę. Zapraszam na Twitch T V slash Domsuperrom, tam odbywają się streamki. Informacje zazwyczaj o streamkach są na Discordzie, link też znajduje się w opisie. Ja dziękuję za oglądanie i życzę wam miłego dnia, wieczoru, nocy, zależnie od tego, co oglądacie. Trzymajcie się i na razie, pa pa!